Jesteśmy firmą, która zajmuje się od lat produkcją niechłodzonych detektorów podczerwieni. To są elementy elektroniczne na najwyższym światowym poziomie i od 25 lat udaje nam się utrzymywać w czołówce. Wiele produktów, które robimy, są to jedyne produkty tego typu na rynku światowym. Zastosowań podczerwieni jest mnóstwo. Oczywiście miłośnikiem niejako podczerwieni jest wojsko, które lubi urządzenia widzące w całkowitej ciemności, lubi urządzenia sterowane laserami, do których potrzebne są detektory podczerwieni, ale oczywiście jest też mnóstwo zastosowań cywilnych, medycznych, w energetyce, generalnie w przemyśle, ponieważ podczerwień jest to taka część promieniowania, która otacza nas ze wszystkich stron i niesie ogromną ilość informacji o otaczającym nas świecie. Niestety podczerwieni nie widzimy, ale jeżeli potrafimy ją przetworzyć na sygnał elektryczny albo na sygnał widzialny, no wtedy otwiera się przed nami ogromne morze informacji o tym, co nas otacza. Jednym z takich spektakularnych zastosowań detektorów podczerwieni jest budowa spektrofotometrów, które służą do wykrywania bardzo niewielkich stężeń poszukiwanych cząstek. Tego typu spektrofotometr został zainstalowany na lądowniku Curiosity, który niedawno został wyekspediowany na Marsa i na nim właśnie zainstalowano tego typu urządzenia, które służą do poszukiwania związków organicznych, śladów życia, do badania składu atmosfery i gruntu marsjańskiego. I w ten sposób uzyskamy ogromną informację o tym, co na Marsie można znaleźć.
To najbardziej spektakularny przykład i dowód na to, że polska myśl techniczna może być konkurencyjna, ale co z finansowaniem badań i wdrożeń w tym obszarze?
Ja powiem tak, że z kontaktów z amerykańską Agencją Przestrzeni Kosmicznej wyżyć się nie da, bo <clears throat> lądowników Curiosity nie produkuje się tyle, ile produkuje się samochodów. Jest to współpraca o charakterze prestiżowym. Oni oczywiście, inwestując 2,5 miliarda dolarów w sam program, nam także godziwie zapłacili za detektory, dlatego że były to detektory najlepsze na świecie. Ale gdyby nawet powiedzieli, panowie, dajcie nam za darmo, to byśmy też dali ze względów prestiżowych. Natomiast jeśli chodzi o kwestię finansowania badań, badania nad technologią podczerwieni i detektorów podczerwieni prowadzimy od lat z własnych środków, chociaż w ostatnich kilku latach sytuacja dość mocno się zmieniła, ponieważ pojawiły się środki Europejskie i krajowe, które pozwalają korzystać w ramach grantów z dofinansowania badań. Część tych środków jest adresowana dla małych i średnich przedsiębiorstw, a my właśnie jesteśmy takim średnim przedsiębiorstwem, które od początku, kiedy tylko pojawiły się takie możliwości, korzysta wspólnie z uczelniami, które tworzą z nami konsorcja naukowo-badawcze. Korzystamy z tych środków i bardzo nam to pomaga w rozwoju nowoczesnych technologii.